Ewa Gręziak i jestem mieszkańcem dokładnie tego bloku. I pomyślałam, patrząc na uchwalony przez Radę Miasta plan zagospodarowania, że jest takie myślenie trochę cząstkowe, czyli ktoś planując to wszystko bierze pod uwagę określony fragment, natomiast nie bierze pod uwagę całości. I co jeszcze mnie na przykład boli jako mieszkańca tego miasta, mieszkańca tego osiedla, że nie budujemy osiedli dla ludzi, dla ludzi w sensie dla rodzin, dla dzieci, czyli nie są planowane um, dla każdego osiedla tak jak kiedyś było. E, szkoła, przedszkole, poczta, miejsce e, na usługi publiczne. E, nie ma e, coraz mniej albo w ogóle nie są planowane parkingi. E, ulice są niestety coraz e, ciaśniejsze. E, I stąd też postanowiłam e, spróbować e, zmienić chociaż jedną rzecz, bo tak naprawdę rzeczy do zmiany jest bardzo dużo. E, I myślę, że tutaj w swoich jakichś oczekiwaniach e, od tych planów zagospodarowania e, jestem zgodna i spójna z tym, co e, nasi zarządcy tego miasta uchwalili zarówno w strategii rozwoju, jak i studium uwarunkowań dla miasta Siedlce. I mam wrażenie, że uchwalane plany zagospodarowania nie trzymają się założeń w tych ważnych dokumentach, za których realizację i nadzór odpowiada prezydent tego miasta. Stąd też napisałam wniosek do pana prezydenta o zmianę chociażby w jednej części, czyli przeznaczenie działki, która została przeznaczona pod usługi sakralne na usługi oświaty, sportu, rekreacji, parkingów, terenów zielonych, ponieważ uważam, że miejsc, lokalizacja tutaj przy planowanej ulicy Spokojnej, która będzie ładną, dużą ulicą, takich przeznaczeń jest w korzyści dla wszystkich mieszkańców. Jest jak najbardziej uzasadniona, tym bardziej, że jest to już w tej chwili bardzo duże osiedle, które będzie rozrastać się aż do obwodnicy, <clears throat> co oznacza, że ludzi będzie bardzo dużo, dzieci będzie bardzo dużo, a proszę sobie wyobrazić, że w tym planie zagospodarowania zarówno dla obszaru Żytnia, jak również dalej do torów, czy chociażby ulica tutaj obszar Spokojna, nie ma żadnej lokalizacji pod oświatę, pod szkołę, przedszkole. Nie ma praktycznie w ogóle parkingów. Obszar Żytnia, który zawiera siedemdziesiąt sześć hektarów, zawiera trzy małe parkingi, które są zlokalizowane przy blokach na ulicy Sokołowskiej. Są to małe osiedlowe parkingi, które zajmują mieszkańcy tamtych bloków oraz mieszkańcy naszego osiedla. Po złożeniu wniosku do pana prezydenta jednocześnie złożyłam wniosek do wszystkich radnych miasta Siedlce. Mamy ich dwudziestu trzech, tak? E, odezwało się trzech.
O tutaj obecnych, za co bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję Pani Daniel, dziękuję Panu Sitnikowi, dziękuję Panu Dobijańskiemu. I tak naprawdę proporcja jest straszna, prawda? Trzech radnych do dwudziestu trzech i, i no, to chyba mówi samo za siebie. W rozmowach z mieszkańcami e, przebijał też jeden ton, że to nie ma sensu, że nikt nas nie wysłucha, że wszelkie pisma składane to i tak nic nie dadzą, prawda? Bo jest lin- jedna linia, którą się realizuje yy, i wszelkie głosy nie mają sensu. Ja stwierdziłam, że spróbujmy udowodnić, że tak nie jest. I yy, mam nadzieję, że jeszcze ci z Państwa, który, którzy dzisiaj przyszli, zechcieli, a nie podpisali się na moim wniosku, złożą te podpisy. Ja mam tutaj. Ja doślę jeszcze panu prezydentowi, bo pan prezydent uważa, że <clears throat> nie będzie odpowiadał, tak? Jednocześnie to przecież on jest odpowiedzialny za realizację i tylko do niego można składać wniosek o zmianę planu zagospodarowania, więc mam nadzieję, że odpowie, gdyż jest jedyną instancją, do której składa się wnioski, więc jedynym, który powinien odpowiedzieć nam na nie, tak? Dzięki uprzejmości Państwa radnych mam też nadzieję i chciałabym poprosić obecnych tutaj Państwa radnych o podjęcie inicjatywy uchwałodawczej <clears throat> celem wprowadzenia tego do toku obrad uchwały zmieniającej plan zagospodarowania. Mam taką nadzieję, że Państwo radni zgodzą się podpisać pod taką inicjatywą. Walka nie jest z Kościołem, jak może to wiele osób odbierać. Walka jest ze sposobem życia, w jaki nas takie plany skazują. Bo okazuje się, że i nie jest to jedyne osiedle, na którym dzieci będą miały bliżej do kościołów niż do szkoły, do kościołów niż do przedszkola. Ani plan Żytniej, ani kolejne plany, które powstają, w żaden sposób się nie trzymają tej strategii. Po prostu planowane są ciasne ulice, bez zatoczek parkingowych, bez miejsc na ścieżki rowerowej. No i, i już chyba, co najważniejsze, bez szkoła przedszkoli, tak? Bo jeśli mówimy, że my chcemy tworzyć miasto nowoczesne, które przyciąga inwestorów i przyciąga nowych, młodych mieszkańców, to na litość boską, czy przedszkole i szkoła to jest y, kolejną po kościele potrzebą, czy może pierwszą przed kościołem, prawda? Tym bardziej, że <clears throat> planowana y, działka, zaplanowana już, uchwalona działka pod usługi sakralne mieści się pięćset metrów od istniejącej parafii, ogromnej parafii, która ma bardzo duży kościół, bardzo duże budynki parafialne i myślę, że jak na razie to wystarczy. Jeszcze, żeby naświetlić to Państwu bardziej, o co mi chodzi, o pra- pra- prawidłowe lokowanie usług, o, planowa- o planowanie racjonalne, rozumne i pro mieszkańcom. W swoim wniosku zaproponowałam lokalizację kościoła na tyłach cmentarza. Tam są wciąż wolne działki. Notabene, jest tam może nie duża działka, może ona się kościołowi nie spodobać, ale uważam, że wystarczająca, gdyż dzisiaj nie powstają duże wspólnoty, ludzie bardziej chętnie garną się do mniejszych wspólnot.
I można tam przenieść te usługi. To jest dosłownie kilkaset metrów. Może warto przemyśleć jeszcze pewne rzeczy, wrócić do nich, zastanowić się i z udziałem mieszkańców. Mamy już dziewięćdziesięciu pięciu, a może jeszcze jak zbierzemy siły i ruszymy po te podpisy, to może znajdzie się kolejnych dziewięćdziesięciu pięciu, a może jednak znajdzie się taka liczba, która kiedyś przekona pana prezydenta, że to nasze potrzeby są najważniejsze. Nasze. I hierarchia, katalog tych wartości i tych potrzeb jest e, oczywisty dla każdego. Oczywisty dla każdego, kto jest rodzicem, kto ma małe dzieci, e, kto ma e, starsze osoby w rodzinie, a mieszka na osiedlu, na którym nie ma apteki, prawda? E, nie ma poczty, do której ludzie muszą iść bardzo długo, czy jeździć taksówką, tak jak jedna z pań tutaj, która jest inwalidką. Chciałabym bardzo jeszcze raz poprosić Państwa radnych, żeby wspomogli nas, ponieważ według statutu miasta Siedlce do inicjatywy uchwałodawczej potrzebna jest dwójka radnych, a my mamy już dzisiaj trójkę, więc mamy szansę dzięki Państwu. Dziękuję bardzo.
Prezydent Kudelski na sesji powiedział, że on nie będzie występował o zmianę tego planu. Jak pani uważa, czy to są, co te słowa świadczą o e, geście pana prezydenta i o jego zrozumieniu dla mieszkańców?
Znaczy, przede wszystkim czekamy wciąż na odpowiedź pana prezydenta, prawda? Um, czy rozumie potrzeby mieszkańców? Um, Tego nie wiem. Um, Wolałabym się nie wypowiadać. Um, Pan prezydent jest organem egzekucyjnym. Um, Egzekwuje to, co, egzekwuje to, co Rada Miasta uchwali. I ja myślę, że tutaj bardziej radni powinni przyjść do nas, nie tylko trójka, ale cała reszta, ponieważ to oni są wybierani przez nas. Wybieramy ich z nadzieją, że są takimi samymi mieszkańcami i ludźmi jak my, że mają ochotę rozmawiać ze swoimi wyborcami, a ich absencja tutaj świadczy najlepiej, że po prostu nie mają ochoty nas słuchać, więc myślę, że poziom wsłuchiwania się w potrzeby mieszkańców w tym mieście jest na bardzo niskim poziomie, bo e, tylko trójka radnych, podkreślam, przyszła. E, informacja była zarówno w mediach, informacja była w mediach e, społecznościowych, e, były roznoszone ulotki i to miasto nie jest tak małe, e, nie jest aż tak duże znowu, żeby nie, nie, do, nie dowiedzieć się. Ja nie dostałam poza tą trójką państwa radnych żadnego sygnału od nikogo innego, naprawdę. Więc da, niech to da nam wszystkim do myślenia, kogo my też wybieramy, prawda? Bo ym, to są nasi przedstawiciele. A my nie rozwiązujemy problemów, tylko tworzymy je. Tworzymy je nie tylko na Nowym Świecie, ale na każdym osiedlu.
Proszę Państwa, ja, jak można, bo chwilę potem będziemy rozmawiali jeszcze o tych kwestiach, myślę, wokół których się zebraliśmy, tylko chciałbym sprostować Pewne, zak- pewne zakłamanie, które w mieście funkcjonuje. Pani Ewo, pani powiedziała, że prezydent wykonuje, a Rada Miasta podejmuje decyzję. Chcę to zdementować. To nieprawda. Jest to upolitycznione, upartyjnione. Co prezydent ustali, to tak radni koalicji tak głosują. I nie mają tu nic do powiedzenia i w związku z tym przy, przykro mi to stwierdzić. Ale radni koalicyjni nie mają nic do powiedzenia. Dostają dyrektywy, przychodzą na sesję i głosują tak, jak partia każe, jak stowarzyszenie każe. A w związku z tym stąd pewnie ich nieobecność tutaj, bo jakby nawet byli, to niczego sami nie mogą zrobić. Prezydent podejmuje decyzję. Radni koalicji są od tego, żeby te decyzje wykonać i wykonują. Tak mieliśmy teraz przy, przy głosowaniu nad absolutorium. Żadne argumenty. Nic nie znaczą. Negatywna opinia Izby Obrachunkowej, negatywna opinia radcy prawnego Biura Prawnego Miasta, negatywna opinia merytorycznych naczelników wydziałów nie ma żadnego znaczenia. Prezydent podejmuje decyzję, koalicja podnosi ręce, koniec tematu. I tak wygląda rzeczywistość w naszym mieście. Chciałbym, żeby wszyscy zdali sobie z tego sprawę, żeby mieszkańcy wiedzieli, że ustalają na koalicji, żeby było to jak najbardziej niekorzystne dla mieszkańców, ale w tym jest jakiś widoczny interes partyjny. Tak radni koalicji zagłosują. Mają większość, robią co chcą. Ja obserwuję to od dwóch lat. Jeszcze nie było jednej sytuacji, gdzie logiczny wydawałoby się interes mieszkańców będzie uwzględniony. Nie. Tylko to, co chce koalicja.
Do planu zagospodarowania <clears throat> Żytniej było kilkanaście uwag. E, praktycznie wszystkie zostały odrzucone. I e, odnośnie tej usług sakralnych były również protesty. W wielu innych sprawach dotyczących bezpośrednio właścicieli działek, e, gdzie decyzje e, zarządzania tego planu zagospodarowania naruszały poniekąd ich prawa własności. Faktycznie to, to prezydent wybiera, to on rozstrzyga i on odrzuca. Notabene niedawno były składane wnioski, uwagi do, plan, do projektu planu zagospodarowania tutaj ulicy Spokojnej i termin składania uwag był do szesnastego, siedemnastego rano już były rozstrzygnięcia wszystkie na niekorzyść. Także właściwie można powiedzieć, że faktycznie no, wszystkie głosy składane są i tak odrzucane, i tak nie brane są pod uwagę.
Panie Ewo, jeszcze tylko jedna uwaga. Kiedy głosowaliśmy na sesji plan zagospodarowania przestrzennego Żytniej, Zgłaszali się mieszkańcy, mieli uwagi. Zgłosiłem wniosek, żeby przesunąć głosowanie. Nic nie powodowało, nic nie powodowało, że nie wiem, zawali się tutaj osiedle, most, coś się stanie strasznego. Można było przesunąć podjęcie decyzji o zagospodarowaniu planu przestrzennego, jeśli chodzi tutaj o Żytnią. Ale oczywiście głosami koalicji wniosek został odrzucony i radni koalicji przegłosowali ten plan. Ale miesiąc później był głosowany kolejny plan zagospodarowania przestrzennego innej części miasta. Ale teraz prezydent chciał, żeby odłożyć na miesiąc, dwa głosowanie. Oczywiście można było wtedy odłożyć to głosowanie, bo tego chciał prezydent i koalicja podniosła ręce i przesunęła plan i przesunęła głosowanie na kolejne sesje. O czym to świadczy? Decyzja partyjna, upolityczniona, radni koalicji mają zagłosować. Koniec. Jest to dowód. To jest w protokołach sesji, można to sprawdzić.
To zdecydowanie ewentualnego nabywcę, w związku z tym cena y, tych działek może być niska. Usłyszałem odpowiedź, że jest wszystko uzgodnione, właściciele są zainteresowani, wszystko jest ok. Okazuje się, słysząc teraz panią, że nie do końca to, co usłyszałem wówczas, było prawdą, ale sprawdzę, czy ja teraz nie błądzę. Natomiast myślę, że jak tutaj jesteśmy we troje, to we troje taką inicjatywę podpiszemy. Ja spróbuję jeszcze popytać, poprosić kolegów, koleżanki, aby się pod tą inicjatywą podpisywali. Ja ją wprowadzę, ale znaczy my ją wprowadzimy, ale bez dwunastu radnych ta inicjatywa spali na
Mhm.
Szanse są złe.
panewce, słysząc to, co pan prezydent powiedział, że on jest niezainteresowany, a więc jest przeciwny. Tak należy to sobie tłumaczyć, a więc prawdopodobnie radni S T S-u i PiSu będą głosowali przeciw.
Ile osób z Państwa wie, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku będziecie mieli do wykupienia dwadzieścia dwa miliony obligacji, które w tym roku od tak pstryki poszły nie wiadomo gdzie. Ile z Państwa osób wie, że przez wcześniejsze dziesięć lat z samych obligacji będziemy musieli wykupować od dziesięciu do piętnastu milionów samych obligacji rocznie. A przez te dziewięć lat, kiedy rządzi ta koalicja, nie nazbierali jednego miliona w ciągu roku, żeby spłacić długi, które wcześniej zaciągnęli. To skutkuje tym, że to wygląda tak, a nie inaczej. Bo jak miasto miałoby e, pieniądze, to by budowałoby żłobki tu i przedszkola. A dlaczego nie buduje? A dlaczego ceduje to na przedszkola nie, niepubliczne? Bo ich to guzik obchodzi. Subwencja przychodzi z państwa, odcinają to, co mogą sobie odciąć i resztę przekazują, już ich nic nie interesuje. To jest zmartwienie przedsiębiorców. W związku z tym teraz tylko i wyłącznie, jak my w to wejdziemy, Ale szczerze i osobiście się w to zaangażujemy. To jest szansa, że coś zrobimy. A tak? No dobrze, no możemy porozmawiać sobie, możemy argumentować. Ja podaję argumenty na sesji, koalicja się śmieje, bo i tak, no, żebym stanął na głowie, to nikogo to nie interesuje, bo głosowanie, koniec tematu. I tak wygląda ta szara, no niestety, rzeczywistość. Weźmy to w swoje ręce i wtedy coś zróbmy.
Żeby, żeby taką próbę dokonać, dlatego że część osób musi się przekonać. Część osób w tej chwili wierzy, że władze miasta działają w interesie mieszkańców. Żeby się przekonali, że nie działają w interesie mieszkańców, to trzeba namówić, żeby te osoby podpisały i przekonały się, że władze miasta nie robią sobie nic z ich podpisów, z ich potrzeb.
Rozmowa, ta obecność może być bardzo przydatna. Jeżeli z kolei pan prezydent powie znowu z nonszalancją, a co mnie to obchodzi? Co mnie to obchodzi? To radni, to nie ja, to radni. To może się okazać, że będzie miał nie dziewięćdziesięciu pięciu mieszkańców przeciwko sobie, ale dziewięć i pół tysiąca przed wyborami. A wybory są papierkiem lakmusowym. Czy nam się podoba ta władza, która dla mnie, mówię o swoim osobistym odczuciu, ignoruje mieszkańców?
Zebrało się tutaj trzech radnych z trzech różnych e, stron, prawda, e, politycznych, czyli łączy nas e, nie polityka, nie cel, tylko e, interesy mieszkańców tego miasta.
Dobro miasta.
I obra, obrona właśnie tego miasta przed nieracjonalnością, głupotą, przed, e, przed budowaniem nam getta, a nie, a nie e, fajnego miasta, prawda? Jest to, mamy jeden, e, ten obszar jest e, obszarem rozwijającym się. Uważam, że da się jeszcze wszystko zrobić, a ludzi, którzy są nieprzekonani, można przekonać. Jeśli do tego potrzeba podpisów, będziemy je zbierać. Jeśli Państwo nam pomożecie i wystąpicie z tą inicjatywą, świetnie. I mam nadzieję, że jeżeli pojawi się taka kropelka, to ona jest w stanie wydrążyć skałę. I takie budowanie tego, tej świadomości obywatelskiej musimy zacząć, drodzy Państwo, bo wiele lat przeżyliśmy w, w takim, a nie innym ustroju socjalistycznym, gdzie wszystko było tak, jak Pan powiedział. To było państwowe, to było nie moje i tak dalej. Czas, żebyśmy zaczęli myśleć, że cokolwiek dzieje się w tym mieście, dzieje się z naszych pieniędzy. A jeżeli się nie dzieje, a powinno się dziać, to musimy się zapytać, dlaczego się nie dzieje. Bo przecież my płacimy.
I wyegzekwować, bo zapytać to mało. I wyegzekwować.
Oczywiście, że tak. My płacimy, wszyscy płacimy.
Po to trzeba mieć siłę.
Każdy mieszkaniec, e, e, nawet mieszkania w bloku, czy właściciel garażu, my wszyscy mamy podatki. To tak jak pani zauważyła, to osiedle jest piękne, zielone, bo to my za to płacimy. Więc jako mieszkańcy i płatnicy podatków mamy prawo oczekiwać, że miasto będzie słuchało nas i nikogo innego. I do mnie nie przemawia argument pana prezydenta, który był odpowiedzią powtarzającą się na siedem uwag przeciwko tej budowli, temu przeznaczeniu sakralnemu, że, że bo kuria prosiła.
To jest, kuria jest jeden do, do tylu mieszkańców, tak? My też prosimy. I mieszkańcy też proszą. I pan prezydent też składa wiele obietnic, których potem niestety nie realizuje. I wydaje mi się, że nasza akcja jest e, mm, może i drugą przy Żółkiewskim taką akcją, gdzie ludzie zaczęli mówić, tak? Tam było dwa tysiące, nas jest tylko dziewięćdziesiąt pięć, ale mówmy, tak? Bo są takie sprawy nierozwiązane, jak e, rzecz e, istotna dla oświaty żółkiewskiej. No przecież to jest, e, dla mnie w głowie się nie mieści, ile razy padło obietnica, że już mamy pieniądze, już budujemy. I to się nic nie dzieje. Więc jak nie zaczniemy tupać nogą, nawet jeśli będzie to tylko jedno tupnięcie, ono się, to jest efekt motyla, słuchajcie. Bo tak jak pan powiedział, my dzisiaj, jest nas tylko kilka osób, ale każdy z nas pójdzie i będzie rozmawiać. I przekaże może tą, tę hierarchię wartości, które powinny zaistnieć w tym mieście dalej i będziemy z, z siłą i stanowczością podkreślać, że to one są najważniejsze, to my jesteśmy najważniejsi.
Brawo.
Smutne jest to, że o rzeczy, o rzeczy oczywiste trzeba w tym
czternaście tysięcy.
O, dokładnie, tak.
mieście walczyć. To jest smutne.
To jest smutne.